Krok po kroku będziemy dążyć, będziemy iść tę, tę, tą drogą wzmacniania Platformy, odświeżania jej, odbudowania oczywiście, ale odbudowy zaufania przede wszystkim. My musimy znowu wrócić do, do ludzi, do powiatów, do gmin, być między ludźmi, rozwiązywać ich problemy, potrafić ich słuchać. Będzie nam trochę łatwiej, bo już nie jesteśmy w ministerstwach, więc troszkę jest nas mniej w klubie parlamentarnym, ale dzisiaj będziemy o tym sobie też rozmawiać, w jaki sposób zaangażować się, co zrobić, żebyśmy znowu oddychali takim świeżym powietrzem i rozmawiali z ludźmi tak jak wtedy, kiedy budowaliśmy struktury Platformy. dwa jeden, dwa dwa, dwa trzy. Też wtedy, kiedy szliśmy do pierwszych wybrane, wygranych wyborów w dwa tysiące czwartym roku. To były wybory europejskie. Wtedy po raz pierwszy je wygraliśmy. I dlatego musimy, to, musimy tego odszukać. Musimy odszukać to w sobie. Musimy spotkać się znowu z tymi, którzy czasami zostali z boku, którzy czasami przestali ufać. Dzisiaj musimy odbudować do nas ich zaufanie. To jest klucz do sukcesu.